Dobry, witajcie, z tej strony Automat. Dzisiaj przejdziemy się tym transliftem. Zrębem transliftem. Jest to bardziej translift niż zręb. Z tego, co mi się wydaje, jest to bardziej translift. Raczej tak. Swojego psa nie pokażę. Także no to już zjeżdża. No dobra, jesteśmy na 0. I teraz na siódme jest to blok w Grodzisku. Jest to blok w Grodzisku Mazowieckim. Tutaj mamy światełko. I staram się mojego ryjca nie pokazywać. A nawet jakbym to, uwierzcie mi, nie ma czego oglądać. No i wracamy. Wróciliśmy na siódme i znowu parter. Jest to translift winda. Czy nigdzie zręba nie widzę. Bardziej translift. Jest winda firmy Translift. Na pewno no stówę nie jest to zręb. Bardziej, jak mówię, translift. Zapalę. Tutaj niby jest zręb, ale tutaj na guziku jest jednak translift. Więc przyjmijmy, że to jest translift. Ale dla niedowiarków pokażę, że jestem jednak w Grodzisku. Tutaj. Dobrze. No to pa, skoro nie mam nic innego do zaoferowania, no to cześć, Joan.